Cześć, tutaj Kuba i to jest y, kolejny odcinek W W E Backstage, jednak zaczynamy tym razem w nieco inny sposób, jak możecie usłyszeć, w tle leci muzyczka Hulka Hogana. No cóż, co prawda Hulk Hogan jeszcze nie powrócił na Raw, jednak oficjalnie zostało potwierdzone, że Hulk Hogan powróci na Raw dwudziestego czwartego lutego, jedną noc po Elimination Chamber. Razem z nim będzie Jimmy Hart, czyli legendarny menadżer. Najprawdopodobniej będzie to pierwszy przedsmak udziału Hogana, oczywiście na jubileuszowej WrestleMania trzydziestej. Więc co będzie się działo w najbliższych kilku tygodniach, zobaczymy. Jednak no dobrze, zacznijmy moją wypowiedź o wczorajszym Raw. Jeszcze z góry przepraszam, że nie było filmów w ostatnim czasie, teraz już będą trochę regularniej się pojawiać. Mm, będę starał się codziennie coś wrzucać, jednak dobrze. E, Raw otworzył nikt inny jak, panie i panowie, The Big Show, który wprowadził na arenę Betty White. No szczerze mówiąc, jest to była gwiazda telewizyjna, z tego co się nie mylę. No i przywitał się Big Show razem z nią. E, oczywiście mm, z publicznością na Monday Night Raw. No i po chwili wyszedł Triple H ze Stephanie McMahon, przywitali się z Betty White i weszli do ringu. No cóż, tam Triple H tak <laughs> ze Stephanie McMahon jednak, kurde, z Big Show'a sobie zażartowali, tak przytulili Betty White, tak ojej, ale szkoda. Jednak no dobrze, taki motyw przewodni się przydał na gali. Czy Triple H zmierzy się z Big Showem na WrestleMania? Prawdę mówiąc, wolałbym ich walkę na Elimination Chamber. Według mnie o wiele, wiele, wiele lepiej by to wypadło. No i cóż, The Game'a zobaczyć po raz kolejny w ringu walczącego. Zobaczymy, Triple H przywitał się z fanami i zaprosił do ringu mm, mistrza W W E World Heavyweight Randy'ego Ortona. No i Żmija również porozmawiał sobie tam ze Stephanie McMahon oraz z Triple H'em, ale no cóż, Triple H, no po prostu w tradycyjnej wymianie słów, e, kiedy to publiczność skandowała Daniel Bryan, e, gdy to publiczność skandowała Yes, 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 oczywiście oraz C M Punk również chanty były, jednak publiczność została, że tak powiem, uciszana przez y, po prostu agentów takich w W W E, wiecie, tam wysłali kogoś do publiczności, żeby uciszać y, fanów i tych osób było kilka, jednak no nieważne, Randy Orton tam mówił, że to jest nie fair, że co chwilę musi bronić tytułów, jednak y, Triple H powiedział, to jest lepsze dla biznesu, dzisiaj zmierzy się w main evencie gali z byłym pretendentem do pasa W W E World Heavyweight. Mi, oczywiście Triple H miał na myśli Johna Cena.
I w dzisiejszym, wczorajszym main evencie Raw doszło do pojedynku Johna Ceny z mistrzem świata W W E, po prostu z mistrzem W W E oraz z mistrzem wagi ciężkiej, czyli nikim innym jak Randym Ortonem. Po chwili wyszedł Daniel Bryan i z-, no po prostu zakomunikował, że to samo co zrobi się jednak, kurde, to samo co stało się z nim tydzień temu, jak pamiętamy, yy, na, w, tydzień temu na Raw, yy, tak jest, Randy Orton właściwie został pokonany przez, yy, Yesmana Daniela Bryana. Tym samym Bryan powiedział, że to samo co zrobił tydzień temu, to samo zrobi oczywiście jako najwspanialsza i najgorętsza gwiazda obecnych czasów W W E na Elimination Chamber i pojedzie na WrestleMania jako mistrz W W E World Heavyweight. No dobrze. Jednak oprócz tego, yy, no wiecie, tradycyjna sprzeczka pomiędzy Triple H'em, Randy Ortonem, a nikim innym jak, yy, właśnie <clears throat> Stephanie McMahon. No więc, no dobrze, chyba dobrze powiedziałem. Tam Bryan chciał walczyć już teraz, jednak no cóż, title shota nie dostał. Yy, Elimination Chamber już dwudziestego trzeciego lutego, co kurde będzie, zobaczymy. Jednak czas na pierwszą walkę dzisiejszego wieczoru. Yy, Na ring wyszedł Rey Mysterio, został zapowiedziany powrót Marka Henry'ego już tydzień temu. Dziś to przypomnieli. W W E sobie o tym przypomniało. Nie no, nie, nie, nie dosłownie, jednak okej. The Wyatt Family zmierzyło się z Reyem Mysterio oraz byłymi mistrzami tag teamowymi, z Codym Rhodesem oraz Goldustem. E, wygrali tą walkę oczywiście, no to jest dobre pytanie, ogólnie walka była naprawdę według mnie na wysokich obrotach, zarówno Rey Mysterio bardzo dobrze pokazał się ze strony mm, w ringu jako wrestler, e, tak samo Cody Rhodes, tak samo Eric Rowan, e, tak samo Goldust, tak samo Bray Wyatt oraz tak samo Luke Harper. Wszyscy świetnie, że tak powiem, e, w tym ringu walczyli, jednak końcówka była niesamowita. Rey Mysterio szykuje się do six one nine na Ericu Rowanie, o ile się nie mylę. No i wtedy Mysterio odbija się od lin, Wyatt, szybka zmiana, yy, wchodzi do ringu. Rey Mysterio się tego nie spodziewał, Sister Abigail, one, two, three. No i tyle, dziękujemy. Po kłopocie Wyatci są w dobrej formie przed galą Elimination Chamber i tam oczywiście fani sobie przypomnieli, mm, W W E przypomniało walkę Ortona z Ceną z Breaking Point z września dwa tysiące dziewiątego, kurde, y, pie-, kurcze pieczone roku. Wtedy naprawdę niesamowita, niesamowita była ta walka. Yy, no według mnie zasługiwała na miano main eventu gali, jednak wtedy main eventem była walka pas wagi ciężkiej, yy, w który w, w jakimś tam stopniu promowany był. Okej. Kolejna walka Fandango kontra Santino Marella. W narożniku Fandango zmi-, znalazła się oczywiście taneczna Summer Rae. W narożniku oczywiście nikogo innego jak Santosia.
O, pojawiła się po prostu Emma z N X T, jedna z lepszych div w tamtej organizacji. Leg drop, uuu! Ała, to musiało boleć. Potężny leg drop, leg drop na byłym mistrzu Stanów Zjednoczonych, byłym mistrzu interkontynentalnym oraz tag teamowym na Santino Marelli. One, two, three, dziękujemy. Jednak, no dobrze, Christian, e, to jest bardzo dobre pytanie. E, Christian pojawił się na Raw, jeszcze wcześniej wywiad z Sheamusem i tak dalej. Christian pojawił się na Raw, jednak Jezu, jak Christian wygląda. Mm, trochę ma podbite oko, z tego co wi-, mi wiadomo, stało się to na Raw, lecz po, lub po prostu Christian wdał się w bójkę, jednak no i to przeniosło się do świata storyline'u. Jednak nieważne, The Real Americans, czyli Antonio Cesaro oraz, y, y, prawdziwy Amerykanin, jakim jest Jack Swagger. To nie znaczy, że Cesaro nie jest Amerykanem, choć nie, on jest y, Szwajcarem. Ech, dokładnie tak. Mm, Jednak, no dobrze, e, Rey Mysterio był wcześniej, nie wiem, skąd tu Rey mi się pojawił. Jednak dobra, Christian i oczywiście nikt inny jak Sheamus zmierzyli się z The Real Americans. No i dobrze, teraz takie pytanie brzmi, kto tą walkę wygra? To jest bardzo dobre pytanie. E, W W E ogłosiło, potwierdziło lokację Elimination, nie Elimination Chamber, to już dawno, że mm, potwierdziło, że będzie w Minneapolis. E, w- ale jednak potwierdzili mm, ten, gdzie się odbędzie y, oczywiście gala Extreme Rules. Nie będzie to Seattle, zapomniałem, kurde, za co najmocniej przepraszam. Jednak no dobrze. Yy, Dostaliśmy tą walkę tag teamową. Walkę wygrali. Ba bar bardzo mi się motyw mm, podobał. Tutaj kurde Sheamus i z, no właściwie Cesaro zapina Ankle Lock, jednak no nie, to nie było, to nie było tyle, żeby Ankle Lock poddał oczywiście celtyckiego wojownika. Yy, wygrał tą walkę Sheamus oraz Christian, czyli można by powiedzieć, że dwie osoby, które również yy, zawalczą na, yy, które po prostu będą w komorze eliminacji. Choć, no cóż, zobaczymy. Mina Zepa Coltera po tej walce była bezcenna. E, tam był wi- wywiad z Johnem Ceną. No i panie i panowie, czas na walkę. E, naprawdę, według mnie jedna z lepszych walk, jak nie nawet najlepsza na Raw. Dolph Ziggler kontra e, ten Alberto Del Rio. Czy Albercik wygra po raz kolejny? Tak jest, super kick. Jednak bardzo podobała mi się akcja. Tutaj kurde zigzag e, skontrowany, e, później Ziggler biegnie, Tilt-A-Whirl, backbreaker, minięty, przejście gut kick i mamy famous leg drop, bulldog, coś jak z, z Payback z, lub z Raw lub z Money in the Bank z ich walk. E, Del Rio po swoim zabójczym superkicku wygrał tą walkę, co prawda, jednak no cóż, ku ciesze publiczności za chwilę pojawił się The Animal Batista, który rzucił e, Albertem o barykadę, wyk- wykonał Batista bomby na stół komentatorski.
Co będzie dalej? Zobaczymy. Oficjalnie została na Elimination Chamber Pay-Per-View potwierdzona walka pomiędzy właśnie nikim innym jak y, Albertem Del Rio a The Animalem Batistą. Tutaj ciekawy wywiad, y, znaczy właściwie mm, nie tyle wywiad, co rozmowa pomiędzy Triple H'em a Batistą. Czyżby Batista w najbliższym czasie przeszedł heel turn? Takie to kontrowersyjne było. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jednak no dobrze, panie i panowie, tak jest, tak jest, tak jest, kolejny Hall of Famer yy, został ogłoszony. Marzenia się spełniają, tak jak właśnie chciałem, tak też jest. Teraz takie pytanie, kto, kto się okazał Hall of Famerem? Niektórzy z was może o tym już wiedzą. Jednak, panie i panowie, Hall of Famerem lub lecz może to tak y, uj- ująć, że y, kolejną Hall of Famerką w W W E w klasy dwa tysiące czternaście staje się Lita! Y, Jak pamiętamy, dwa tysiące ósmy rok, Mae Young, legenda kobiecej dywizji w wrestlingu, w W World Wrestling Federation, w W W F, również W W E, zasiliła ten roster, jednak teraz Lita, najbardziej, najhardkorowsza diva w historii Raw is War, w historii W W E, W W F, no kurde. Moonsaulty, Twist of Fate i wszystkie inne Suicide Dive'y po prostu przechodzą do historii. Lita zostaje nową Hall of Famerką klasy dwa tysiące czternaście na, na, w W W E po prostu na jubileuszowej WrestleMania trzydzieści również się pojawi, dołącza do Jake'a the Snake'a Robertsa oraz Ultimate Warriora. Jeny, naprawdę, naprawdę Hall of Famer of Hall of Fame w tym roku zapowiada się wybornie. Jednak no dobrze, e, po chwili zobaczyliśmy walkę The Usos kontra nikt inny, jak właśnie, panie i panowie, Ryback oraz Curtis Axel. Jednak The Usos tą walkę wygrali po raz kolejny. Dean Ambrose już za chwilę broni swojego pasa mistrzowskiego w walce z, no właśnie kim? W W E tego nie ogłosiło. Jednak po, mm, po chwili dowiedzieliśmy się, że tym kimś będzie nikt inny jak Jesus. Panie i panowie, no nie trudno zgadnąć, a może i trudno. Dean Ambrose zmierzył się z Markiem Henrym, powracającym po ataku, po kontuzji, jakiej się nabawił, po ataku Brocka Lesnara. Jednak bestii na gali Jen, no nie zobaczyliśmy, jednak no cóż, mm, oprócz tego, kurde, Eric Rowan, Luke Harper i Bray Wyatt po walce przyszli, jednak jak się walka zakończyła, ja już myślałem, że to jest definitywny koniec, mm, oczywiście e, nikogo innego jak e, Dean Ambrose jako mistrz, mistrza obecnego Stanów Zjednoczonych, lecz nie! Niestety nie! Obronił ten pas przez dyskwalifikację. Seth Rollins rzucił się na e, Deana Ambrose'a. Również tam później Roman Reigns wykonał spear. Po chwilę The Wyatt Family e, chcieli wejść do ringu. Chcieli, jednak nie weszli. Jednak no po prostu Nie weszli, nie odważyli się. Na Elimination Chamber, dla przypomnienia, dostaniemy walkę Roman Reigns, Seth Rollins oraz Dean Ambrose kontra Wyatt Family w składzie Eric Rowan, Luke Harper i Bray Wyatt. Już Bray Wyatt chciał, chciał wejść do ringu, jednak nie. Jeden z oczywiście The Shield, reprezentant The Shield Roman Reigns wyszedł do ringu i chciał walczyć, no ale niestety jednak nic takiego się nie udało. Kolejna walka Div, ogólnie Divy są ostatnio na Raw wysoko w karcie. Bella Twins oraz, poczekajcie, jaka to była walka, wybaczcie, jednak walki, walki Div oglądam, ale... Mm, kurde, no zbytnio nie pamiętam, kto walczył z kim. To była walka Bella Twins oraz, poczekajcie, Kare-, Cameron, czy to była, tak, o ile się nie mylę, dobra, czy nie, Naomi, Ka-, Cameron, nie, nie mam pojęcia, jak się wymawia imię, jednak no dobrze, po prostu kontra Funko, nie, chwila, Bella Twins i Caremon, Cameron, nie, Cameron raczej tak, czyli Six Man Tag Team Match z udziałem Div. No dobrze, Bella Twins i Cameron kontra, że tak powiem, A J Lee e, oraz, e, czekajcie, to jest dobre pytanie, Ari-, Alicia Fox oraz e, ta Aksana. No dobrze, walkę wygrały Bella Twins i reszta. Po niesamowitej akcji. <clears throat> Bardzo. Nieważne, dobra. Kolejna, że tak powiem, kolejne promo B A Star, czyli można by powiedzieć, że no jeny, że po prostu jednym słowem, no, o czym ja tu mówiłem? O B A Star, o kampanii yy, przeciwko przemocy ogólnie dzieci. Jednak nieważne. Po chwili Kane wyszedł do ringu i zaczął się brawl. Zanim coś powiedział, zaczął się brawl z Danielem Bryanem. Tutaj chokeslam minięty. Cios od Bryana również minięty, jednak w ostateczności, no cóż, gdy to dwaj panowie się bili przy barierkach, to Daniel Bryan sprytnym dropkickiem w publiczność rzucił. Wrzucił właśnie nikogo innego e, jak Daniela, mm, Daniel Bryan Kane'a, wielką czerwoną maszynę. Właściwie teraz jest to wielki czerwony biznesmen, więc rzucił po prostu Kane'a Glena Jacobsa. Kane został wrzucony w barykady. No i po, te, po tym incydencie już niestety nie wstał. Co do innych rzeczy, no to kurde, no to ogólnie też, też bardzo fajnie, y, że W W E postanowiło jednak dać ten main event John Cena kontra y, oczywiście nikt inny jak Randy Orton. No i dostaliśmy walkę John Cena kontra Randy Orton. Y, no i co się wydarzyło? Takiego <clears throat> oczywiście ciekawego. To jest bardzo dobre pytanie. Walka potrwała bardzo długo, około dwudziestu minut, o ile się nie mylę, piętnaście na sto procent na pewno.
E, jednak, e, no dobrze, mm, była dobra, by, widzieliśmy tam, e, o ile się nie mylę, w trakcie przerwy próbę punt kicka. Nie wiem, czemu akurat dają takie akcje w ciągu przerwy, jednak dostaliśmy, kurde, naprawdę też niesamowite akcje, coś w stylu właśnie walki ich na Bragging Rights. Em, No dobrze, więc y, oczywiście rok dwa tysiące dziewiąty, jakbyście chcieli wiedzieć. Jednak no dobrze, widzieliśmy R K O, Attitude Adjustment, S T F, Backbreaker, D D T i różne żmijowskie akcje. Jednak w ostateczności, kurczę, mm, wygrał nikt inny jak John Cena.
Fajnym poziomie.
Chciało, kurde, chciało się widzieć R K O z narożnika, mm, znaczy Attitude Adjustment, m, w R K O skontrowane w locie również by mogło być.
Caveman.
Jednak nie, Randy Orton skontrował, później Cena skontrował leg drop, Bulldog z trzeciej liny, Randy Orton natychmiastowo wstał, <laughs> o dziwo, e, a wcześniej jeszcze leżał po kilku akcjach. Hej, hej, one, two, three, dziękujemy, Cena wygrywa i niczego na koniec nie dostaliśmy, żadnego ataku ani nic. No cóż, trochę dziwne jest to według mnie, choć kurde, miałem dzisiaj sen, tak dodam, że C M Punk powrócił do W W E i stało się to wszystko, i to był wszystko storyline. Storyline dla internetowych fanów. Jednak to było trochę dziwne. Jednak, kurde, oprócz tego, no to <clears throat> co, co tam jeszcze się ciekawego wydarzyło? Mm, Nic się nie wydarzyło, Ring, o R O H, Ring of Honor nie będę mówił. Roddy Piper chce walki z Hulkiem Hoganem, który powraca na Raw dwudziestego czwartego oczywiście lutego. Tak samo wtedy powraca nikt inny jak Undertaker. Będzie ciekawie, Undertaker kontra Hulk Hogan main event WrestleMania. Chciałbym to widzieć, jednak z obecną formą Hulka Hogana nie jest to możliwe. E, No więc dobrze, no to już na pewno byłoby na tyle. Raw nie, nie do nas specja-, do takich specjalnych mm, niestety nie należało według mnie. Raw oceniam na trzy, na siedem i pół na dziesięć. No więc, no cóż, to by było już na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Tematy kontynuował będę z Raw w odcinku Universe, więc okej, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!